Jesteście niesamowici. Serio, jesteście niesamowici, bo to, co zrobiliśmy, i ja nie zakładałem, że taki będzie tego finał. A jednak udało się, moi drodzy, także cześć, tu jak zawsze Emil Lipski i dziś historia. Jak to się stało, że jako moja firma, czyli jako, jako wola, którą widzicie z tyłu, wystawiliśmy licytację na Wośm. opowiem wam, jak to się stało, że do tego doszło? Jak do tego doszło, nie wiem. Ale ja właśnie wiem i wam powiem, moi drodzy, i um, jaki jest cena, jaka jest cena ostateczna, jaki jest rezultat? Co dalej, moi drodzy? A więc, jak większa część z was wie, założyłem z mamą firmę, słuchajcie, odzieżową, ale nie dziś o tym, po prostu chcę wprowadzić tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi. I szyjemy bluzy streetwearowe w naszej pracowni stworzonej z garażu. No i moi drodzy, ja postanowiłem, do czego... Inaczej, stop, powoli. Do tego zainspirowałaś mnie wbrew pozorom moja dziewczyna Martyna. I z tego miejsca Cię bardzo po prostu pozdrawiam, bo. Ja Wam powiem szczerze, że do pomagania nigdy nie miałem jakiegoś takiego parcia. Ona chyba zaszczepiła to we mnie, by, by być innym troszeczkę człowiekiem, i powiem Wam szczerze, że to jest, to jest piękne o tym powiedzieć szczerze, bo faceci mają tak, taką tendencję, że, że nie mówią o takich rzeczach. Ja myślę, że gdzieś tam to przypracowałem i mogę o tym mówić. Nie, nie boję się o takich uczuciach, odczuciach mówić, i faktycznie to trochę dzięki niej stałem się bardziej wrażliwy na ludzką krzywdę. Na to, co się dzieje na świecie. Może przez to, że ona też jest wolontariuszką, w Chronisku i, i, i to wszystko jakby bardziej tak jakby nakierowało mnie, że kurczę, skoro jest woźb, e, zróbmy tą akcję, o której już myślałem kilka miesięcy wcześniej, wstawiając zdjęcie z Jurkiem Owsiakiem na moim Instagramie emil.lipski, Tam swoją drogą, słuchajcie, bardziej widzicie to wszystko z backstage'u, więc polecam po prostu zaobserwować. Będzie mi bardzo miło, jak zaobserwujecie, no ale polecam obserwować dlatego, że właśnie widzicie to wszystko, co się dzieje e, z takimi nawet akcjami. Od backstage, nie na tych filmikach, gdzie, gdzie, jest, gdzie jest ładny mikrofon, jakaś tam, jakaś tam jakoś audio i właśnie wideo, no, mówicie, że audio jest Wam się podoba, bo ostatnio na podcaście Słuchajcie, już 1100 osób zobaczyło podcast W kolejno w każdą niedzielę teraz będziemy się Widzieć na podcaście, bardzo mi się to spodobało I właśnie wracając do tematu, pomyślałem, że Słuchajcie, no, skoro jest Taka akcja, no to wystawię tą bluzę My na tym Po prostu, nie to, że nie stracimy Ale możemy dać Wartość właśnie komuś W postaci tej bluzy, no i wartość przede wszystkim dzieciom Chorym dzieciom, po prostu pomóc W zbiórce pieniędzy na Wielką orkiestrę świątecznej pomocy. Myślę, że o samym WOśpie i o tej sytuacji ogólnie krajowej to będzie może jakiś temat na podcast, bo, bo to do, do czego do, do, do zmierzam? Do tego, że inicjatywa WOśpu jest genialna, ale szkoda, że państwo nie działa tak. By po prostu ten Woźb był tylko dodatkiem, a nie jedną z głównych rzeczy, które na przykład kupuje sprzęt. Ale o tym o tym kiedy indziej. Więc, moi drodzy, tak to się stało, że ja pomyślałem, a, kurczę, wykorzystam to zdjęcie. Zrobimy fajny szum w e, moich tam mediach i, e, i zrobimy to. No i słuchajcie, zrobiliśmy. Wystawiłem bluzę od złotówki. Obejrzyliście również film na YouTubie, e, gdzie wystawiałem tą bluzę e, na licytację. Zapraszałem was na tę licytację. Moi drodzy, licytacja skończyła się wczoraj. Nieca, około 24 godziny temu. No i skończyła się moi drodzy wynikiem 405 zł. Tu teraz widzicie jak licytowaliście e, kwotowo tę bluzę. E, więc po prostu dla mnie to jest rewelacja, słuchajcie, i to mi tylko pokazuje, że warto się spełniać, jeżeli ma się zasięgi jakiekolwiek, ja nie mówię, że jestem jakimś potężnym influencerem i się trochę brzydzę tego słowa, wiecie, że jestem po prostu normalny chłopak ze wsi, no po prostu ze wsi, bo, bo mieszkałem od 10 lat na wsi, za warszawiaka się nie uznaje do tej pory, więc... Yy... Więc po prostu mi to... Ja nigdy nie myślałem o czymś takim, po prostu. No to są realne emocje, co teraz widzicie. Nigdy nie myślałem, że ja stworzę licytację, gdzie uzbioram z firmy, którą założyłem trzy tygodnie wcześniej, ogłosiłem, może ogłosiłem trzy tygodnie wcześniej, trzy tygodnie później, po ogłoszeniu firmy, ja tą firmą uzbieram 405 zł na bluzie, słuchajcie, na bluzie. Ja rozumiem, że ona jest super jakości, ma podwójny kaptur, haftowane rzeczy, ale no taka kwota to jest po prostu rewelacja. Za to wam po prostu serdecznie dziękuję i Dajcie mi znać w komentarzu, czy robić takich akcji więcej. Ja nie mówię, że ja będę teraz co tydzień robił zbiórki, ale że zachowajmy rozum. Ale żeby naprawdę jednak może regularnie, tylko co roku na 8 wykorzystać po prostu jakoś. Jeżeli mamy, jesteśmy tu, oglądasz to, po prostu daj mi znać, czy to jest dobry kierunek, może będziemy co miesiąc robili jakoś, czy to kwartał, jakąś zbiórkę. Pomóżmy po prostu, podoba mi się to, czuję się po prostu z tym lepiej i nie boję się o tym mówić, że... Naprawdę, dobro. Myślę, że dobro powraca, i oby tak było. Także dajcie znać. I jeszcze raz dziękuję wszystkim, co wzięli udział w licytacji. Do zobaczenia. Hej. Huh. No super, no! Zaje